Caesar, it's me. Carl, you alright, Holmes? Your sister's been worried. I heard some shit went down. Yeah, Los Santos is dangerous right now. I'm out in the middle of I don't know what Whetstone or whatever that is. I don't know what's done too well. I got some family out there, I think. But at least you ain't in jail, Holmes. Shit's fucked up with your brother, is it? You be careful and look after Kendall. Don't worry about me, man. You worry about the man who tries to fuck with my woman. I got some backup coming out to protect you. My cousin. Really intense, Holmes, trust me. Dillymore Red County. Kogo ja mam poznać? Po to? Where is mapa? Where is mapa? wariacie? Arla. Halo, Beniu. Beniu? Beniu, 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 O, Siemanko, Siemanko, Ale co ja mam zrobić? Bo już czekaj, czekaj. Eh? You're still I... Oh, oh, oh. me Sweet, what's going on, man? And what the fuck you think is going on? I'm in the prison hospital, nigga. I know. You all right? Hell nah. You gotta do something, man. I'm trying, man. I just gotta make sure Kendall's safe first. Alright, man. I gotta go. Don't worry, bruh I ain't gonna leave you in there.

Uh, la la. What the fuck did you want? Nothing. I'm looking for a friend of mine's cousin, oh, Mexican guy. He ain't here. You? but cesar said you was a real man? Priest, lady, I'm a god, <coughs> yeah. loving man of the people. Whatever, asshole, let's go. Damn, relax, baby. Baby, baby. Ooh. Where's your car? Eh, Where's yours? Eh, auto, uh, muy go motor. Go hey, oh my auto. Hey, my Hey.

Catalina, oh, no you're off Stephanie. This is bulletproof glass, so you can just fuck off, bitch. Optimendo. I've a sheriff. <laughs> what are you doing, son? Just give her the cash. So it's yourself, maricon. Change of plan, Carl. We're taking the tanker. Hey, what you doing? Goodnight. Czyli. Jesteś terminal. Ej, włącz. Włącz, okej. Aby już. Aha, aby dołączyć przyczepy w ulicofni. Co prajst tym jakimś debilem. Co no, pierdzielę? Eee! Aby to nas nie wiedzę. Gnoje ktoś z no jak to się Co ty robisz? Gdzie to jest? Po pierwsze, gdzie mam to jechać? To jest po drugie, a po trzecie, gdzie mam jechać? Tutaj, tak? Pajrze. Eee, frajerzyno. Co no, ty odpierdzielasz? Dobra, wysiadę z auta. Ty mu na Ebać. idźmy. stąd. No i Elo, No wsiadaj, kobieto! Co ty robisz? Katalina na co ty robisz? O, ale tu driftuje ty. Jocie. no, no i sumie misja zrobiona. Ty. Pomysłowo. Mhm. Mm aha. Mm -hmm, mm -hmm. aha. Tu w lewo. Pff, ojojoj, ostrożnie. O kurde, nie przemyślałem. Aha. pomału Dobrze jadę? Tu, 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 tu. Potem dobra skręcamy. Pomału, pomału. Pomału, kobieto. Jedzie teraz? tak Jak jeździsz? Penisz się. Siulu. Nie jest, dobra. Tu. O mi homie, i pomału, pomału Dobra. No nie wiem, robię kółko. Ja pierdzielę. To jest rąbanem. No w sumie to teraz powinienem sobie tu. nie! No muszę zawrócić. Dobra, kurna Panato.

no i proszę państwa, łatwa droga. Szybciutko na spróciku. To jest to. Icyk, Wariaciku, i patrz. Icyk. uciek, Mhm. Mm Aha, mhm. Mm mm -hmm. Richman. Mm -hmm. Richman. Richman. Richman, Richman. Ciśnij Ciśnij. Ryczek. Jak mam tu zjechać? Aaa, ty cwaniaczku. To no to pana to. Tu, w prawo jeszcze lepiej zaoszczędzone oszczędzone hopie zdrowie dupę se zatrzyma o oh, pior co to było jedno nic nie widzę nic nie widzę hopie ciemno jak w dupie teraz co jadę prosto i prosto i ciek wariaciku na no, spokojnie pa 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 a to nie tu Oix. Proszę się przesunąć. Ew, ew, ew. Haha. Hello Whitaker. Whitaker. Carolina, what have you brought me today? A rig and tanker, full to the brim with premium gas. auto sam Likewise. Now get out of here before the cops come snoopy. Jeśli chcesz course. Course. Bye, bye. Goodbye. E, tylko do widzenia. Aha, a jakieś hej? Jakiś przytuł las? 500 500 dolarów. Mm -hmm, aha, mm -hmm, aha, mm -hmm, aha, mm -hmm, aha, aha, Dobra. Dobra, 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 ale gdzie ja mam sobie gierę zapisać O ty Ja mam się wracać specjalnie tu Ale to już Poza nagranie O Karl W. Nie, nie znam cię perfektion Nie, said you were a moron Jak się kuda OK you can drop the akt now kid You the police? No, I'm beep, beep, a mutual friend and business partner. We do? Who? Yes. Have you killed any cops lately? Mm -hmm. yeah. Oh man, mm -hmm. tin pin. I should have known. That asshole. So I've got a room at a motel motorcycle. Make sure nobody. Tęcia, tęcia, you. Tęcia. Hey. Czeka, czekaj czekaj so Ale to już się dowiemy wy następnym. Odcinku. Angel Pine. Okej. Okay. Siemanko, siemanko. Naura.